Ty, złap od dołu i pociągnij do góry.
No pokaż plemnik.
Nie umiem zdjąć bluzy, żeby koszulki nie zdjąć.
O, jest, pan.
Kurwa jebana.
No nie wierzę.
Ja wierzę.
O, jep.
Oż kurwa, że.
Gandzia! Po co ja się mam latać? Peja, peja.
Daj.
Peja, to ci znak. Ktoś za nami, wyjedziemy ci z nożami. Nie tylko z nożami, nawet siekierami. Żyletki, włożę wam język, brańsk, brańsk. To nasze okolice. Nie zadziera tylko z nami. Jeśli zaskoczy, to siekierka się budzi. Brańsk, brańsk. Do brańska życieczka.
To się to piosenkę wymyślił, co śpiewa.
Po co jeździć, jak można latać? To jest biznesmenem, przeżył lata 80. Nie do pokonania atak. W tamtych latach.
Daj. Daj.
No widzisz.
O.
O.
O. Kostro. Narkotyki. Narkotyki. Tyki, tyki. Tyki.
Rewelacja, kurwa.
O.
<laughs>
O, o,
Pierdolę, jebane.
No, tą piosenkę to
o.
Chodź to zobaczysz, mały.
o Brańsku.
O, plemiarz, o.
Że wiesz, się chciał, siekierami, kurwa, Brańsk, Brańsk.
<laughs>
Weź jeszcze raz Brańsku piosenkę zaśpiewaj.
Powiedz kilka słów o sobie.
Brańsk, brańsk, to nasze okolice. Jeśli naskoczy, to się to się budzi. Brańsk, brańsk. O, no, tyki, o, o, plemiarz jaki dziadek, no.
O,
O kurwa, to jest, ja nie wytrzymam.